Jak widzicie, spadł śnieg. Co kojarzy się ze śniegiem? Burger Drwala. Co kojarzy się z nami? Kebaby. Połączenie kebab Drwala. Idziemy. Robiliśmy delikatny research, gdzie możemy takiego kebaba Drwala zjeść. W Krakowie jest kilka miejscówek, ale my wybraliśmy Grube Rollo i Łosia. I w Łosiu, nie dość, że kebab Drwala, to jeszcze kimchi. Pierwsze Grube Rollo. Dzień dobry. Poprosilibyśmy tego kebaba Drwala. Mięsko będzie mieszane i sosik również będzie mieszany. Dostaliśmy herbatkę, ale ostatnio zauważyłem, że gdzie nie chodzimy, w sumie to ta herbatka jest już, nie?
No stary, zima jest, nie? Chcą ci umilić czas oczekiwania.
Ona też ma taki posmak stary cynamonowo-ziołowy, ale ona nie jest w ogóle słodka.
Tutaj jest taka po prostu herbaciana taka w głębi, nie?
Herbaciana, no,
Taki zrównoważony herbaciany smak masz po prostu.
ale ona też ma stary taki smak, wiesz, cynamonowo-ziołowy.
Nie, no i błąd, nie ma smaku, ma posmak.
Tak, ma. Dzięki, miłego. Giga duży jest ten kebab, ciężki jest stary.
Dziabnij se, nie? Za drogą.
<laughs> Ej, wiesz, że o tym pomyślałem, że dziabnąć? Chłop nagrywa śmieciarę.
Kawałek. O kurwa, chłopie. No musiałem się akurat spojrzeć pod nogę, no.
<laughs> I właśnie dlatego nie lubi zimy. No chłopie, nie możesz się skupić na tym, co robisz, tylko musisz patrzeć pod nogi, żeby się nie wydupcyć.
Tam?
Zima jest fajna, stary, żeby iść raz na sanki, czy tam dwa. Albo pojechać do Zakopanego, chłopie, i przepalankę se.
Masakra.
Gwinciorek, chłopie, jesteś na gubałóweczce. I jest fajnie. Trzeba się dziś rozłożyć.
Aj, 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 panie kolego. Muszę do kraksy. Chodźmy, zobaczyć, co się stanie. Zobaczymy, czy to kobieta. Ciężki ten kebab.
Ciężki, nie?
<laughs> Ciężki.
Kilo żarcia, stary.
Czekaj, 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 stary, bo ja mam wadę wzroku, zapomniałem o tym.
Ty.
Tutaj na przystanku stoją od razu za rondem, tylko nie chcę wysiąść nikt z tego, nie wiem, co jest. O, jest, wysiada. Baba. Mamy to, widzowie. Baba. Ale się jębli. Zjadłbym go, noszę go w ręce, stary, ja bym go ugryzł.
No ja mam to samo.
No ale ja go noszę teraz, a ty nie. Więc to by coś przeszło, a ja bym go ugryzł teraz. Najgorsze jest to, że jest ciężki i jeszcze boli ręka od trzymania go.
Nie ma o czym gadać, pada śnieg, musimy się szybko owijać. Lufa, prawie kilo żarcia, wypchane mega dobrze. Pierwszy gryz od razu atakuje żurawina. Ta słodycz od razu mi się wbija i cebulka. Kurde, interesujące. Mega gra mi ta słodycz w kebabie. Ta wołowinka troszeczkę suchsza jest, ale przez to, ile tutaj rzeczy się dzieje, wy o tym zupełnie nie myślicie. Macie ten ser i tą żurawinkę, gryziecie się i czujecie smak ogólnie kebaba w połączeniu z tą słodyczą i ciebie nie interesuje już nic więcej. Dupie to mam, że to jest stary ciężkie do przegryzienia. Smaczne to jest. I nie dziwię się, że to jest droższe. Masz tutaj żurawinę i masz panierowany ser camembert. Więc to musi być droższe. Co jest, bratku? Bratku, co się stało?
No zawiało, nie? <laughs>
Kilo żarcia i pytanie, bo on jest strasznie wypchany. Czy każdy tak ma? Czy po prostu my, że przyszliśmy z kamerą, stary, tak mamy? Bo patrząc na tego kebaba, nie wydaje mi się, żeby każdy dostał, stary, takiego wypchanego.
No żeby aż tak się rozwalał, stary, no to ciężko, nie?
No patrz. No to pęka. To pęka od tego, ile tego żarcia jest, nie?
Ale z drugiej strony gościu za ladą sprawiał wrażenie, jakby go całkowicie nie obchodziło to, że w ogóle tam jesteśmy, nieważne czy z kamerą, czy bez.
Jakbyś mógł... Tak. Nie no, panie kolego, to jest poezja. Majstersztyk wśród kebabów.
Ja jestem taką osobą, co lubi takie te połączenia rzędu nieoczywistych. Stary, jak na włoską pizzę idę, to jem z anchois, nie?
Ja stary pizzę z gruszką, tak słone, słodkie, ja lubię takie rzeczy, zaraz zobaczymy. Kebab Drwala pierwszy raz będę próbował. No i jak tak wychwaliłeś, to chłopie, jak za chwilę mi nie posmakuje, to nie ma zjebki knajpa, tylko ty, nie?
Ty już to wiesz, stary, że to jest dobre. Boję się o łosia. Boję się, że nie podoła temu.
Wychwaliliśmy tego łosia ostatnio tak, że przyjdziemy, spróbujemy tego drwala, przyszła na niego pora, czas weryfikacji i się okaże.
No.
Pierwszy kęs. Nie pamiętam, kiedy ostatnio czułem ostry sos w kebabie. Teraz jest pierwszy raz, że ja rzeczywiście w tym mieszanym wyczułam jakkolwiek tą ostrość, ale nie wiem, czy nie dlatego, że ta słodycz mi go tak podbija.
Podbija, nie?
Słodkie, ostre, słodkie, ostre. Podoba mi się to, że mimo, wiesz, słodko jest ser i żurawina, mimo tego wszystkiego dalej czuję mięso. Dobre to jest, smaczne. Mówię, pierwszy raz kebsa drwala wcinam z serem, z żurawiną i siedzi mi to i nie wiem, czy nie będę wracał po prostu, tym bardziej w tym sezonie zimowym teraz, nie?
Ja jestem zachwycony tym. Podsumowując smak, wszystko mi tutaj grało. Naprawdę jestem zachwycony. Mamy tą pikanterię z tego sosiku. Mięsko i tak czuć i ta żurawinka, która naprawdę robi ogromną robotę. Nie no stary, to nie ma o czym gadać. No dla mnie to jest topka. Nie będziemy przedłużać. Lecimy do następnej miejscówki, jaką jest Łoś Kebab. See you. Wysoko jest poprzeczka zawieszona też przez to grube rollo, całkowicie szczerze. Ja się boję, że ja nie wiem, jak sobie poradzi łoś, bo my go tak wychwaliliśmy ostatnio, a tu kurde może być różnie.
Ale ja to się boję, że się
Dzień dobry, ja wczoraj dzwoniłem do państwa, czy jest szansa sobie tego drwalika i kimchi zjeść u państwa.
Oczywiście, że tak.
To będzie i to, i to. Sosik mieszany, mięsko będzie mieszane.
Dobra, do drwala mamy, wiesz co, dedykowany autorski drwala. On jest łagodny, możemy go odostrzyć harissą lub Karoliną.
Okej. To hariską.
Do kimchi proponuję z kolei gochujang. On jest taki średnio ostry.
Bierzem. Tak jak ostatnio, jak byliśmy u państwa, powiedzieliśmy, żeby zrobić tak, żeby było dobre. I było dobre.
Okej, no i elegancko.
O, śliczne dzięki.
Drugą też dam zaraz.
Gorąca jak coś, gorąca.
Gorąca?
Liznąłem, chłopie, <laughs> poparzyło mi gębę pierońsko. Elegancka jest. Aż tak fajnie popiecze cię, nawet nie, że jest taka, wiesz, mega gorąca, ale i tak ci tak popiecze z przypraw na języku.
To best.
Fajna, no fajna, chłopie, zimowa herbata, no o to chodzi, nie?
Śliczne dzięki.
Trzymajcie się, panowie.
Miłego dzionka.
Dzięki,
Do
Czekamy na film.
miłego.
zobaczenia.
Dzięki, hej!
Tu już jest od razu inny case, bo tutaj mamy też drwala nie z żurawiną, ale mamy z pieczareczkami i z sosem takim pieprznym. Pan nam powiedział, że oni mają takiego drwala też jakby drwale miesiąca i że co miesiąc jakby mają inny. I teraz tak jak mówię, z tymi pieczareczkami i z tym sosem pieprznym, a na przykład w grudniu będzie z oscypkiem i z żurawinką. I ja nie ukrywam, że dla mnie ta żurawinka, kurde, mi chyba będzie tu brakować tej żurawinki przez to, że w tym grubym rollo mi strasznie smakowała.
Ej, kupiłem sobie ostatnio tarkę w Pepco. Czy tam w Auchanie, czy tam w Kepco.
Ja próbuję coś zrobić, a to mi o tarce, kurwa, Pepco.
Kupiłem stary tarkę i dzisiaj ją wziąłem, normalnie chowałem do półki i ona zardzewiała już. Dwa razy na niej ogórki starłem. Czujesz układ?
<laughs>
18 zł tarka. I zardzewiała.
Pepko?
Z Carrefoura chyba.
A no to widzisz.
No widzę, no ale stary, no a potrzebowałem stary zeczyć ogórka, no nie kupię sobie tarki stary za 200 zł. Bo chcę ogórka do ogórkowej zeczyce, nie?
No. Zaczynamy od kimchi. 31 chyba, albo 30 zł, coś takiego. Ogólnie ponad 60 czy 60 zapłaciliśmy za dwa.
Równe.
Równe 60?
Równe 6 dyszek było za dwa. Bez opakowania na wynos, nie?
Okej.
Policzył cię czy nie?
Nie. Okej, no to 30 zł najprawdopodobniej i kimchi, i drwal, razem 60 zł. Tutaj waga wskazała, ile pamiętasz? 480?
Coś koło tego.
No dobra, wjeżdżam w to. Sama kapustka kimchi jest taka cięższa do przegryzienia, taka nawet bym powiedział, że troszkę ciągnąca. Czuję na pewno na języku, że mnie kąsa. Kurde, jak na razie wjeżdżam dalej, bo nie wiem. Teraz jak się wgryzłem z mięskiem, kurde, to teraz to robi robotę.
No słyszę jak ci chrupie pod zębem.
Mhm. Słychać tą kapustkę, nie?
No.
Wcześniej jak ugryzłem same jakby warzywka, sos i to kimchi, to miałem takie, że nie wiem, czy mi to zagrało. Ale jak już wjechało mięsko, kurde, no teraz to je pyszne. Co jest fajne w tych wszystkich kebabach, jak jest właśnie drwal i jak jest kimchi, nie zabija to smaku całego kebaba. Dobre to jest, mi to smakuje. Masz, próbuj.
Jak powiedziałeś mi, że to smakuje jak to wakame, czyli jak te wodorosty, to...
Ja najbardziej uwielbiam w tym wszystkim, za każdym razem, jak nie wiem, jest jakiś kimchi, jest jakaś baklawa, jest jakieś coś i ty nagle, stary, wyjeżdżasz z historią, jakbyś co najmniej, chłopie, studiował to przez 3 lata. No kto by wiedział o tej nazwie, o którą ty przed chwilą powiedziałeś? Wakame, chłopie, makumba, etc. Napiszcie w komentarzu, kto z was wie, co to jest wakame.
No wszyscy. Swoją drogą, wakame jest też rośliną energetyczną uprawianą.
Już się nie produkuj. <laughs>
Nie mam zamiaru, nie wiem więcej. <laughs>
Dobry!
Poczekaj, bo mi leci mi z kichawy i nie mogę się skupić na jedzeniu.
Może pójdę po chusteczki. Skoczyć po chusteczki?
Nigdy. Fajnie czuję teraz po czasie to gochujang. W ogóle, jakby kimchi to jest po prostu kimchi. Smakuje tak jak kimchi, tak jak ma smakować i tak dalej. Z tymi wodorostami poleciałeś, chłopie, no łeb na szyję, ale rozumiem, że nie wszyscy mogą być takimi smakoszami jak ja. Byłem sceptycznie nastawiony do tego połączenia, a naprawdę fajnie to siedzi razem, nie? Wiemy o tym już. Sam łoś, samo mięso, sam tam składniki po kolei. Jedliśmy to, już wiemy, jak to smakuje. Okej, przyszliśmy drugi raz, potwierdziliśmy to, że to nie był fart. Plus to, że to kimchi jest dołożone, ta pasta gochujang zaostrzone to jest na razem, gra to razem. Fajnie to jest rzeczywiście zrobione z głową, a nie tak, że jest nasrane nie wiadomo czego, tylko po to, żeby było.
Ogólnie jakbym miał powiedzieć o kimchi, to nie wiem, czy jest to smak dla mnie. Kostek tutaj kiwa głową, bo on widzę, że mu bardzo smakuje. No ale tak jak mówię, jest to dobre, jest to smaczne, ale niekoniecznie to połączenie smaku jest dla mnie. Nie ma co przedłużać. Idziemy po drwala i próbujemy, jak to smakuje. Jedyne, czego się boję, to przez to, jak bardzo smakował mi kebab w tamtym grube rollo, to tu może mi mniej chyba smakować. Tak jak mówiłem wcześniej, mają sezonowe menu i teraz tutaj ten drwal jest z pieczarkami i z takim sosem pieprznym. A ja nie ukrywam, że dla mnie największą robotę robiła ta żurawina w tamtym grubym rollo. Jest to zupełnie inny kebab. Nie mamy tej żurawiny, Mamy tutaj placek ziemniaczany, mamy tutaj inny sosik. Jakbym miał podsumować to w taki sposób, gdzie jest lepszy kebab Drwala? Uważam, że w Grube Rollo jest o wiele lepszy. Jakość tutaj tych składników jest naprawdę bardzo dobra. Wszystko ze sobą gra, ale stricte połączenie smakowe o wiele bardziej smakowało mi tam.
No ale gębę masz taką, jakby było niedobre.
Nie siedzi mi to. Ja tym razem muszę powiedzieć, że Grube Rollo było o wiele smaczniejsze. Panie kolego, daj swój werdykt, bo ja zaskoczony jestem.
Smakuje mi to bardziej w tym momencie na pewno. Ty się tam, wiesz, bardzo zachwycałeś tym grubym rolo. Ja miałem takie, okej, no zjem sobie słodkie ze słonym, fajne połączenie, fajne odskocznie i tak dalej. Ale stary, ja chyba zostanę jakimś naczelnym fanem łosia, nie? Mięso tak samo, dobrze przyprawione, no ale to mówię, no to wiemy, no o samej jakości składników w łosiu to już żeśmy gadali. To już wiemy o tym. Teraz gadamy o tych kompozycjach, które są sezonowe. Za ile? Który jest dzisiaj? 17, 20, który tam jest?
23.
23, za tydzień zmiana oferty jest. Trzeba przyjechać na łosia, bo będzie nowy placek, nie? Bardzo fajna kompozycja i kimchi, i drwal. Całkowicie dwie różne rzeczy. Tamten ostrzejszy, ale nie przesadzony. Ten smaczek się fajnie przebija. Kwaśne, ostre. Tutaj sobie wcinasz, chrupnie ci kimchi. Pyszna sprawa. Jeśli chodzi o tego drwala, z tym plackiem dalej się to broni. No ja rozumiem, ktoś może by nie... To nie, ale to nie jest kwestia, że tobie to nie smakuje po prostu, bo to jest niedobre. Nie, możesz nie być fanem tej kompozycji, ale stary, to jest dobre. I mówię tak ja.
Jak miałbym ogólnie porównać te dwa kebaby w kategorii kebaba Drwala, no to o wiele bardziej smakował mi ten w Grube Rollo. Tamten ser i ta żurawinka słodka. I to było słodkie, słone, czasem ostre z sosiku. No kurde, no tam była bajka, mi tam wszystko grało. To był kilogramowy kebab za 42 zł. Tutaj w Łosiu niestety kompozycja mi nie siadła. Pierwszy zgrzyt między nami, bo Kostek w niebogłosy wychwala te kebaby. Dla niego te kebaby są po prostu pyszne, nie wiem. Mi po prostu nie siedzą. Ale jeżeli wy macie gdzieś jakieś fajne polecajki w takich właśnie ofertach sezonowych typu kebab Drwala, koniecznie napiszcie nam w komentarzu, bo bardzo chętnie je odwiedzimy. Na dzisiaj tyle. Elo!